Mój synek skończy niedługo trzy i pół roku. Jeszcze nigdy nie grał w żadną grę. Dlatego uznaliśmy z żoną, że do jego zabaw zaczniemy wprowadzać gry logiczne. Jako pierwszą wybraliśmy grę kółko i krzyżyk. Ale jak wykonać kółko i krzyżyk z drewna? Do wykonania podstawy naszej gry użyjemy takiej deseczki dębowej o grubości osiemnastu milimetrów. Postaramy się na pile wyciąć z niej jak największy kwadrat. Otrzymaliśmy taki oto kwadrat. Kwadrat o boku ośmiu centymetrów i trzech milimetrów. Aby wyznaczyć punkty, w których będziemy wiercili otwory pod pionki, w tym celu w odległości półtora centymetra od każdego boku, od każdej krawędzi kwadratu narysujemy linię. W ten sposób otrzymamy mniej więcej taką siatkę. To będą miejsca, w których nawiercimy później otwory pod nasze pionki. Będzie ich dziewięć. W taki oto sposób mamy wyznaczone linie w odległości półtora centymetra od każdej krawędzi kwadratu. Teraz narysujemy jeszcze dwie linie, dokładnie dzielące kwadrat na połowę. W taki oto sposób mamy wyznaczone miejsca, w których nawiercimy dziewięć otworów pod nasze pionki. Pionki wykonamy z dwóch gatunków drewna. Pierwszym jest drewno egzotyczne, nazywa się kempas, o takim ciekawym wzorze. Natomiast drugie drewno to jest nasza polska rodzima akacja.
Należy zwrócić uwagę, aby deseczki, z których będziemy wycinali pionki, były tej samej grubości. Wtedy nasze pionki będą miały taką samą wysokość. Nasze pionki wytniemy takim frezem do wycinania kołków, frezem o średnicy piętnastu milimetrów. Ponieważ nasze kołeczki mają średnicę piętnastu milimetrów, dlatego do wywiercenia otworów użyjemy wiertła o średnicy szesnastu milimetrów. W taki oto sposób otrzymaliśmy podstawy do naszej gry oraz dziewięć pionków, pięć z drewna akacji oraz cztery z drewna kempas. Całość szlifujemy oraz zaokrąglamy te wszystkie ostre krawędzie.
Po szlifowaniu nasza gra wygląda w taki oto sposób. Teraz czas na olejowanie. Po dwudziestu minutach gra została ukończona. Myślę, że synkowi bardzo się spodoba i chętnie będzie w nią grał. Razem z tatą.